Witam serdecznie. W połowie stycznia odbyło się spotkanie cebulowe organizowane przez redakcję miesięcznika Warzywa i Owoce Miękkie oraz przetwórnię Green Yard. I rozmawialiśmy wtedy między innymi o polecanych na ten sezon odmianach cebuli. Dziś kontynuujemy ten temat, a moim i Państwa gościem jest pan Mariusz Kąkol z firmy Seminis, oferującej nasiona warzyw. Zanim jednak przejdziemy do polecanych na ten sezon odmian z palety Seminis, panie Mariuszu, ja chciałam podpytać o właściwy dobór odmiany, czyli na co zwrócić uwagę przy wyborze odmiany cebuli i czym się kierować, by w pełni wykorzystać jej potencjał plonotwórczy.
Więc dzień dobry Państwu, nazywam się Mariusz Kąkol, reprezentuję tutaj markę Seminis. Przechodząc do pytania Pani, czym się kierować przy doborze odmian? Przede wszystkim jest wiele czynników, na które warto zwrócić uwagę przy doborze odmiany. Zaczynając od stanowiska, czyli kwater, jakimi dysponujemy, klasy gleby, jaką dysponujemy, no i oczywiście, czy mamy możliwość nawadniania, bo tutaj widzimy, że w przeciągu tych kilku sezonów nawadnianie stało się bardzo istotnym elementem w uprawie cebuli. I wielokrotnie to ono decyduje o finalnym tonażu, czyli o finalnym produkcie. I widzimy, że tutaj jest to bardzo istotne. Natomiast my jako firma nasienna, firma Seminis, oferujemy bardzo szeroką tutaj paletę odmian, jeżeli chodzi o cebulę, zwłaszcza w typie Risburgel, ale również o cebule przemysłowe, bo wiemy, że one też bardzo stanowią duży udział w rynku polskim. Oferujemy odmiany na stanowiska lżejsze. Tutaj kierujemy się bardziej takim doborem i kluczem, że ten system korzeniowy w tych odmianach jest bardzo mocny. Dalej wybieramy odmiany do bardzo długiego przechowywania, czyli odmiany, które potrzebują troszeczkę lepszych stanowisk i tak jak tu wspomniałem już wcześniej, odmiany typu hiszpańskiego, które są bardzo plenne, rosną zarówno na stanowiskach lżejszych, jak i cięższych. Więc tutaj, jeżeli chodzi o odmiany marki Seminis, można sobie spokojnie dopasować każdą odmianę pod to, co chcemy produkować, na jaki kierunek się decydujemy sprzedaży, czy jest to przemysł, czy jest to świeży rynek. Więc tutaj mamy bardzo szeroką ofertę dla producentów cebuli.
No właśnie, jeśli mówimy już o tych kierunkach przeznaczenia cebuli, to jakie cechy cebuli są ważne pod kątem świeżego rynku, a jakie w przypadku przetwórstwa? Na co tutaj zwrócić uwagę?
No oczywiście pod kątem świeżego rynku najważniejsza jest jakość łuski, bo to widzimy, że jest takim czynnikiem, który decyduje o tej finalnej cenie produktu. Na to rolnicy zwracają uwagę. Bardzo dobrym przykładem jest tego ten sezon mijający, gdzie wiemy, że były dość nerwowe poszukiwania na początku cebuli bardzo w dobrej jakości, czyli takiej z bardzo dobrą łuską, niespadającą łuską.
z cienką szyjką. No i oczywiście w takich zgrubieniach w kalibrze około 50-70 mm. To jest najbardziej pożądany towar, jeżeli chodzi o świeży rynek. Natomiast jeżeli chodzi o przemysł, no to tutaj oczywiście liczy się wielkość zgrubień, czyli im cebula większa, tym lepiej, bo oczywiście Polska jest tutaj potentatem, jeżeli chodzi o przetwórstwo cebuli w Europie i tutaj jako firma również mamy do zaoferowania dwie wysokoplonujące odmiany typu hiszpańskiego. Natomiast wspominając jeszcze o przemyśle, należy również wspomnieć o suszeniu, tak, czyli o przeznaczeniu cebuli na suszenie i tutaj też dysponujemy takimi informacjami, jeżeli chodzi o nasze odmiany, czyli o zawartości suchej masy i tu również mamy takie odmiany, które idealnie wpasowują się w ten segment suszenia cebuli w Polsce.
No właśnie, i w kontekście tego, co Pan przed chwilą powiedział na temat doboru odmiany, jakie odmiany rekomendowałby Pan plantatorom cebuli? W sensie, no co macie w swoim portfolio?
Nasze portfolio jest bardzo szerokie, tak jak już wspominałem, zaczynając od typu Risburger, czyli tego, który jest najbardziej popularny w Europie, to tutaj mamy odmiany od wczesnych do bardzo późnych, tak, czyli zaczynając od bardzo wczesnych Risburgerów, tu mamy tutaj Shakito, jest to nowa odmiana, którą wprowadziliśmy w 2020 roku, bardzo wczesny, jeżeli chodzi o segment Risburgerów, bo około 107 dni wegetacji. Odmiana ta, jak tylko wspomnę, że zrobiła bardzo dużą furorę w Holandii, bo tam stawia się też na wczesny plon i oczywiście wczesny plon, ale z dobrą łuską. To trzeba podkreślić, że tutaj odmiana Shakito jest bardzo wczesną, ale zachowuje bardzo ładną łuskę. Więc to jest połączenie takie unikalne wczesności i dobrej jakości łuski. Przechodząc dalej troszeczkę, mamy kolejną wczesną odmianę SV3557. Jest to odmiana, która zrobiła furorę w sezonie 2018-2019, czyli w sezonie suchym, gdzie rzeczywiście pokazała swoją moc, jeżeli chodzi o system korzeniowy, ale jest to kolejna odmiana z bardzo dobrą łuską, tak? Jeżeli chodzi tutaj o ten segment wczesny, to jest bardzo dobra opcja dla producentów, którzy nie mają możliwości nawadniania, tak? Bo to jest taki wariant bardzo bezpieczny, bardzo uniwersalny, można ją sprzedawać na świeży rynek, ale również można ją obierać. I teraz dalej przechodząc do segmentu średnio późnego, no to tutaj już zaczynają się takie cebule klasowe, marka premium, zaczynając od Rokito, czyli odmiana najtwardsza z naszego asortymentu. I tutaj rzeczywiście łuska i twardość to są te główne cechy tej odmiany, czyli możemy ją pryzmować w magazynach nawet do 5-6 metrów bez obaw, że nam się odgniecie ta cebula. Dodatkowo w trakcie wzrostu tutaj wielu producentów zauważyło, że ma bardzo mocny szczypior i ułatwia to wykonywanie zabiegów.
Więc tutaj, jeżeli chodzi o ten segment tych cebul średnio późnych, no to Rokito jest rzeczywiście takim już standardem w wielu dużych gospodarstwach i rolnicy zaczynają dobór odmian do swoich gospodarstw właśnie od tej odmiany, no bo rzeczywiście pokazała swoją moc i powtarzalność, a to jest bardzo istotne też w uprawie cebuli. Warto tutaj zaznaczyć, że Rokito jest odmianą, która ma największą zawartość suchej masy, jeżeli chodzi o nasz segment cebul. Przechodząc dalej, mamy dwie nowości wprowadzone również w 2020 roku, cebulę Pakito i cebulę Shakito. Pakito to jest taka odmiana, która zwojowała szerokość geograficzną w północnej Francji i południowych Niemczech. Kolejna bardzo ładna cebula, ale troszeczkę ma jaśniejszą łuskę, bardzo cienka zamknięta szyjka. Towar, który sobie upodobały bardzo sieci handlowe, bo rośnie bardzo równo w kalibrze 50-70 mm. Kolejna odmiana z bardzo mocnym szczypiorem, to też warto podkreślić, bo ten szczypior jest, jak wiemy, takim przekaźnikiem tych wszystkich środków ochrony roślin i nawozów, czyli to, co podajemy tej roślinie, żeby ją odżywić i zabezpieczyć. No i ten kolor, atrakcyjny kolor i ta łuska. Kolejna odmiana z bardzo dobrą łuską obok Rokito. Tylko tak jak mówię, jest to odmiana, która bardziej tutaj przeważa segment kaliber 50-70 mm, czyli jest to taki idealny towar handlowy pod świeży rynek. Natomiast ostatnią odmianą z typu Risburger jest odmiana Bossito. No to jest hit, który przebija się po prostu swoją taką jakby legendą z dni otwartych, na których pokazywaliśmy tą odmianę. Odmiana bardzo późna, jeżeli chodzi o nasz segment Risburgerów. Odmiana, którą charakteryzują wysokie zgrubienia. To jest to, co wielu producentów lubi, szuka, zwłaszcza na świeży rynek. Mówimy tutaj nie akurat o zaopatrzeniu sieci handlowych, ale na te tradycyjne kanały sprzedażowe, takie jak giełdy. I tutaj widzimy, że Bossito no, wywarło wrażenie na wielu producentach. Rzeczywiście potencjał plonowania jest bardzo duży, bo trzeba wspomnieć, że tutaj kaliber cebul o 70 plus jest przeważający, jeżeli chodzi o tą odmianę. No jest kolejną odmianą uniwersalną, czyli taką, którą możemy śmiało przechować do końca maja, ale jednocześnie możemy ją obierać, więc taki wariant bardzo bezpieczny. No i tutaj widzimy, że ten wariant bardzo bezpieczny jest wybierany przez wielu producentów, no bo wiemy, jak się zmienia rynek, tak? Czasami cena pasuje nam na sprzedaż świeżorynkową, a czasami na przemysł.
A przechodząc do cebul typu hiszpańskiego, no to tutaj nasze dwie odmiany, które już mamy kilka lat w portfolio, one już mają bardzo ugruntowaną pozycję na rynku, wręcz powiedziałbym, że niepodważalną, bo jeżeli chodzi o typ hiszpański, to nasza odmiana SV4774 jest najwyżej plonującą odmianą, jeżeli chodzi o ten segment. A jak wiemy, no w segmencie przemysłowym, jeżeli ktoś wybiera cebulę pod przemysł, no to głównie kieruje się tym, żeby był bardzo wysoki plon, tak? Bo jak wiemy, cebule typu hiszpańskiego są do przechowywania w bardzo krótkim okresie, powiedzmy do końca stycznia przy optymalnych warunkach. No ale rzeczywiście te zgrubienia są tak duże, że dzisiaj każdy, kto obiera i szykuje ten towar pod przemysł, no liczy się z tym, żeby ta wydajność była jak największa, tak? Odmiana 4774 to gwarantuje, bo tu jest ten plon bardzo wysoki, a jeżeli jeszcze nawadniamy, no to te plony zbliżają się nawet w sprzyjających warunkach do 100 ton z hektara.
Panie Mariuszu, wspomniał Pan już troszeczkę o nowościach, między innymi Pakito. Ja chciałam jeszcze podpytać, o jakie inne odmiany wzbogaciło się Wasze portfolio na ten sezon i czy producenci cebuli mogą liczyć na jakieś promocje?
Tak jak już wspominałem, w tym sezonie akurat nowości żadnych nie mamy, aczkolwiek odmiany Shakito, Pakito i Bosito są nowymi odmianami i tutaj uważam, że jeżeli chodzi o taki rynek cebuli i wdrażanie tych odmian, no to nowościami jeszcze będą przez kilka sezonów, bo rzeczywiście jest to nowa genetyka. Tutaj w tej genetyce marka Seminis postawiła przede wszystkim na jakość łuski i na zdrowotność, bo to jest bardzo ważne. Wiemy, że mamy w Polsce bardzo duży problem z fuzariozą i tutaj, jeżeli chodzi o nasze odmiany, oczywiście tej odporności pełnej nie ma, natomiast widzimy, że w tych odmianach tolerancja na fuzarium jest dużo wyższa niż u odmian, które zostały wprowadzone w zeszłym sezonie. Przechodząc do pytania o promocję, w tym roku zdecydowaliśmy się wprowadzić promocję na wszystkie typy Risburgerów, które mamy w naszej ofercie, czyli na Shakito, 3557, Rokito, Pakito i Bosito. Promocja obejmuje zakup 5 opakowań, natomiast szóste otrzymuje się za złotówkę. Oferta ta skierowana jest dla producentów, obowiązuje na terenie całego kraju. I dodam tylko, że ta promocja jest na odmiany, czyli kupując na przykład 5 jednostek Rokito, szóstą otrzymuje się za złotówkę.
A wspomniał Pan o tym, że prace w Seminis nad odmianami generalnie skupiają się na tym, żeby te odmiany były odporne na różne patogeny. Jakich odmian przyszłościowo możemy się spodziewać? Nad czym teraz pracujecie, gdyby Pan mógł uchylić rąbka tajemnicy?
Oczywiście jak każda firma, która produkuje nasiona cebuli, poszukuje tej magicznej odporności na fuzarium. Wiemy, że tutaj wszystkie marki i wszystkie firmy na świecie podążają w tym kierunku. My również jako firma bardzo się tutaj nad tym skupiamy, bo widzimy, jak dużym problemem jest to nie tylko w Polsce, ale już w Europie, zwłaszcza w Holandii i w Niemczech, więc tutaj jeżeli chodzi o skupienie się na odporności na fuzarium, jest tutaj głównym kierunkiem hodowców. Natomiast to, co też jest bardzo istotne i to, co jest w trakcie sezonu takim problemem dla wielu producentów, no to jest mączniak, choroby grzybowe, czyli mączniak, tak? I tutaj szukanie tej odporności też jest takim panaceum, na które hodowcy próbują znaleźć odpowiedź i szukamy tej odporności. Natomiast to, na co stawiamy na chwili obecnej, to przede wszystkim jest jakość łuski i jakość szczypioru i tego przechowywania, bo wiemy, że to jest bardzo istotny element w produkcji cebuli. Wiemy, że też producenci mają możliwość zmianowania pól, więc tutaj o tą zdrowotność czasami mogą zadbać sami, wybierając inne kwatery i robiąc to zmianowanie. Natomiast no, to, na co my stawiamy w marce Seminis, to jest przede wszystkim jakość łuski, no i wysoka ta zdrowotność polowa, tak.
Panie Mariuszu, kończąc naszą rozmowę, ja chciałam jeszcze podpytać o to, gdzie można ewentualnie zobaczyć Wasze cebule. Oczywiście, no wiadomo, jesteśmy w okresie pandemii, ale być może planujecie w tym roku jakieś spotkania polowe na otwartym powietrzu, czy jednak w rzeczywistości wirtualnej będziecie prezentować te swoje odmiany?
No tak jak już Pani wspominała, no mamy takie obostrzenia, jakie mamy teraz. Myślimy, że z biegiem czasu ta sytuacja się zmieni i wrócimy chociaż do jakiejś powierzchownej normalności, jak to było wcześniej. Dodam tylko, że w zeszłym roku w trakcie takiego krótkiego zluzowania tych obostrzeń i troszeczkę, kiedy pandemia była w defensywie, udało nam się zorganizować jeden dzień cebuli pod Kaliszem. Przybyło tam około 30 producentów, więc myślimy, że w tym roku również nam się uda to zorganizować. Jak wiemy, pokazy cebuli, czyli Dni Pola Cebuli odbywają się pod koniec sierpnia, na początku września. W tym roku wybraliśmy już 3 lokalizacje na nasze dni otwarte. Dwie są w Wielkopolsce, jedna w Wielkopolsce Południowej, druga w Wielkopolsce Zachodniej i oczywiście trzecia na Kujawach. Także tutaj już mamy te lokalizacje pewne. No i teraz będziemy czekać, jak się będzie przedstawiać sytuacja. Oczywiście, jeżeli nam na to nie pozwoli rzeczywistość i to, co się będzie działo, w kraju, no to będziemy organizować takie wirtualne vlogi dla producentów, żeby przedstawić im, jak się zaprezentowały nasze odmiany w tym mijającym sezonie.
No ja jednak mam nadzieję, że takie spotkania będą się odbywać osobiście na polu, wtedy kiedy można i zadać pytanie, i porozmawiać. Także mam nadzieję, że spotkamy się właśnie na polu, już nie w tej rzeczywistości wirtualnej. Panie Mariuszu, bardzo serdecznie dziękuję za rozmowę. Dziękuję, pozdrawiam.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam, wszystkiego dobrego.